Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam was na kolejny odcinek z The Sims 4. Kopię gry dostarczyło EA, jest to wczesny dostęp, ja bardzo dziękuję za ten wczesny dostęp i pamiętajcie, że no z racji, że jest to wczesny dostęp, to jest to też wczesna wersja gry. A my przechodzimy sobie do aspektu, który jest dosyć istotny, jeżeli chodzi o first looki, ponieważ ja zawsze lubię sobie pogadać na temat trybu budowania, kupowania i na temat kasa. Nie wiem, jak materiały będą publikowane, jeżeli chodzi o kolejność, więc nie wiem, czy wy znacie Johnny'ego, czy go nie znacie. Chyba najpierw idzie rozgrywka, więc go nie znacie, ale pogadamy sobie właśnie o trybie tworzenia tutaj Sima. Pamiętajcie, że w ogóle łapka, subskrypcja, wspieraniu mojego kanału, kodzie Scarlett podczas robienia zakupów na EA App i ewentualnym wsparciu mojego <laughs> kanału, jeżeli uważacie, że warto wspierać moją twórczość. I oprócz tego pamiętajcie o tym, że to, co tutaj będę mówić, to są tylko i wyłącznie moje prywatne odczucia. Wy możecie mieć oczywiście inne odczucia. Ja będę mówić na temat tego, co ja sądzę i co ja myślę. No na tym to polega. I nie jest to przegląd, bo dużo osób tutaj wędruje i się dziwi, że czemu wszystkich słoczy na przykład nie pokazałam, albo czegoś nie pokazałam. To jest tylko i wyłącznie taki odcinek, w którym po prostu ja sobie pogadam na temat tego, czy coś mi się podoba, czy nie. Ale jeżeli wy potrzebujecie szczegółowej recenzji, gdzie wszystko dokładnie macie pokazane i w ogóle, to znajdziecie tego mnóstwo na innych kanałach. Ja po prostu takich rzeczy nie robię tutaj, bo ja nie lubię, to nie jest mój vibe. Po prostu, to nie jest mój vibe. Ja lubię sobie pogadać i wyjaśnić wam różne rzeczy. Johnny będzie nam służyć za modela, który nam pokaże ubrania, które doszły w tym dodatku. Oraz mamy też Biankę, która będzie nam służyć za simkę, która nam pokaże damską stronę kasa. Ja lubię pokazywać te rzeczy na simach już takich gotowych, zrobionych, ponieważ wtedy to najlepiej wygląda, nie? No bo jak są jacyś tacy losowi z dziwnymi kształtami i wyglądem, to czasami to zaburza po prostu wygląd tego wszystkiego. Jeśli chodzi o męski kas, to powiem wam, że ja byłam nim bardzo zaskoczona, ponieważ jest naprawdę bardzo ładny, bardzo estetycznie wykonany. Na przykład ta koszula jest dla mnie mega, bo ładny ma mesz. Szczególnie tutaj widzicie, że ona tak dziwnie jest zawinięta, trochę odwinięta, więc to naprawdę daje bardzo, bardzo ciekawy klimat. Słocze mamy kolory tutaj takie tradycyjne, od jaskrawych po jakieś pastelowe, no totalne basiki. Bardzo lubię też ten sweter, też jest przeładnie wykonany. Ja jestem totalną fanką tutaj męskiego kasa, damskiego mniej, ale o damskim pogadamy sobie za chwilę. Część tych rzeczy już widziałam, nie ukrywam, bo no widziałam, bo jak widzicie, John jest zrobiony, więc siłą rzeczy musiałam je widzieć. To jest też bardzo ciekawe z tą nerką tutaj tak przewieszoną. Ja w ogóle trochę mnie zawsze bawi tak, jak jest przewieszona nerka, w sensie wiem, że powinno się ją tak nosić. Ja ją noszę zawsze tak, <laughs> na dole, na biodrach, bo jakoś tak jest mi wygodniej. Podobają mi się troszkę, czy troszkę, nawet bardzo mi się podobają tekstury tutaj tego, że to nie jest takie gładkie, proste, jak dawniej było w ubraniach w Simsach, tylko widzicie, jest taka faktura. No jeśli chodzi o mesze, są one proste, ale ładnie wykonane.
Tutaj lubię bardzo, jak wiecie, te kształty, jak są takie odciągnięcia, jak są te zagięcia zrobione, jak to wszystko tak wygląda dużo, dużo naturalniej. To jest na pewno CAS, który, jeżeli chodzi o męski, który jest jednym z topowych moim zdaniem. Sam vibe tych ubrań też bardzo się wpisuje w styl, który ja lubię na moich simach, bo ja bardzo lubię taki, z takim elementem, takim nutką rockowego vibe'u. A, i od razu jak wam Johnny przypomina Johnny'ego Deppa, to tak, on jest wzorowany <laughs> na Johnnym Deppie, więc tak, może wam przypominać. Zresztą tutaj ten CAS wydaje mi się, że też jest w takim klimacie, który Johnny'emu Deppowi by się tutaj spodobał. Także tak, no na pewno jest to coś, co jest dla mnie do wykorzystania w rozgrywkach takich stricte maxi-smaczowych. Tutaj trochę mnie śmieszy ta marynarka, ponieważ ona wygląda, jakby była taka za krótka i zaraz miałaby pęknąć, więc nie do końca to mi się podoba, ale wydaje mi się, że gdybyśmy mieli jakiegoś może sima z mniej barczystego, to wyglądałoby to lepiej, w sensie wiecie, jakiegoś takiego, o, na tej zasadzie, nie? No, od razu to lepiej wygląda, ale Johnny ma bardziej taką rozbudowaną sylwetkę, więc u niego to wygląda komicznie akurat. Ale sama w sobie jest ładnie wykonana. I te tutaj pepitki różne, więc jest dobrze. To też jest bardzo ładne. O, to jest mega. To jest mega. To jest naprawdę mega. I tutaj mamy kolejną z rzeczy. W ogóle całego Johnnego, jego stylizację to ja wam pokazuję na materiale rozgrywkowym z tego dodatku, więc polecam wam bardzo serdecznie zobaczyć, jeżeli nie widzieliście, a jesteście ciekawi, jakie stylizacje zrobiłam z wykorzystaniem podstawy i właśnie nowego rozszerzenia. Ta koszula też bardzo mi się podoba. Ja lubię to, że teraz jest tak robione w tych ubraniach, że mamy taki właśnie jasne kolory, ciemne kolory i jaskrawe kolory i też pastelowe, bo niektóre ubrania można właśnie w różny sposób wykorzystać i tutaj na przykład to jest takie mega ekstremalne jak dla mnie. Ja bym tego w życiu żadnemu simowi raczej nie założyła, no bo to nie jest mój vibe, ale kiedy przejdziemy sobie już do tych wersji, no to te dla mnie są topką i to nawet Johnny ma chyba w wersji zimowej coś z tego. Cieszę się z tego t-shirtu, ponieważ jest zwykły, basicowy, ale tak ładnie zawinięty, no po prostu wiecie, nie? I będzie do wykorzystania przy różnego typu strojach. To też jest mega ładne. Jeżeli chodzi o rzeczy na całe ciało, no to tutaj mamy no typowy taki sklepowy uniform. Do tego mamy ten płaszcz też jest bardzo ładny, też mega to wygląda, naprawdę. Te dżinsy w ogóle, ta faktura tych dżinsów, nie wiem, czy to widzicie, no jest przesuper, nawet ja chyba tego, jak robiłam Johnny'ego, nie widziałam, ale wygląda to obłędnie i cieszę się, że w ogóle to jest tutaj. Te buty chyba też są z nowego rozszerzenia. Tutaj znowu mamy sklepowy vibe.
Więc kolejny z. Do tego mamy jeszcze ten zestaw. Ja naprawdę nie widziałam tych na całe ciało, więc tutaj jestem zszokowana teraz. Dobra, to też jest mega. To jest przy robieniu chyba tych rzeczy z gliny. No i to też mi się bardzo podobało. Szczególnie ten brązowo-czarny, brązowo-czarna ta wersja kolorystyczna i brązowo-biała, no bardzo ładne. Więc Johnny też to na sobie akurat ma. Dolne części ubioru, tutaj też jestem ogromną ich fanką. Naprawdę uważam, że ten CAS jest jednym z lepszych, jeżeli chodzi o mężczyzn, więc no, ma moją miłość. Różne, różne mamy stroje, od tych właśnie takich szerokich dresowych, po takie bardziej eleganckie, po mniej eleganckie, więc co kto lubi, no ja jestem olbrzymią fanką tych spodni. No wprawdzie doczepię się, ponieważ ten łańcuch jest strasznie tutaj, wiecie, wprasowany w to i te szufelki też i w ogóle ten pasek też. Ja nie lubię, jak mesze nie są zrobione dobrze, kiedy wiem, że oni potrafią robić dobrze. Te mesze, o, te spodnie są ładne, ale one bardzo ciekawie wyglądają właśnie w tym zestawieniu razem z marynarką, jak widzicie, no przegenialne. No to jest taki zestaw, w który ja totalnie bym simów ubrała, to jest mój vibe, jeśli chodzi o ubrania męskie. No i tutaj mamy też te eleganckie, no i właśnie to jest to, że to są rzeczy, które można w różny sposób wykorzystać w połączeniu z innymi dodatkami, więc ja męskiego kasa jestem tutaj olbrzymią fanką. O, i tutaj mamy na przykład bardziej opięte już spodnie, nie? Mamy te szersze, ale są też bardziej opięte, no i dresy takie bardziej normalne, bo te szerokie są bardzo szerokie, nie? Więc to dla tych, co to naprawdę będą lubić. No i to są coś ala spodnie skórzane i one też naprawdę wyglądają dobrze. Dobra, lecimy sobie dalej. Akcesoria, no to możemy sobie zacząć od tego, no to to jest rzecz, która właśnie doszła w dodatku. Dobra, tutaj mamy zegarek, ja fanką zegarków zawsze jestem i chyba to jest tyle, jeżeli chodzi o to. Rozszerzenie, no tylko to, no to już widzieliśmy. Dobra, lecimy do obuwia. No i właśnie obuwie. Tutaj doszły nowe buty, buty męskie, też ich nigdy dość. Te są damskie i męskie jednocześnie. Do tego mamy tutaj takie buty sportowe, też w bardzo ciekawych swatchach. Czemu ja mówię swatchach, w wersjach kolorystycznych? Mnie słowo swatch tak rozwala. Nie wiem, dlaczego mi się to tak, chyba przez to, że jestem osłuchana strasznie jestem. Wszędzie to się po prostu używa. Te męskie buty też są ładne, te też są bardzo ładne, no i te też bardzo ciekawe, więc naprawdę tutaj można sobie poszaleć. Jeśli chodzi o włosy, no to włosy, tutaj jest jedna fryzura, która bardzo mi się podobała i długo się zastanawiałam, czy Johnemu właśnie jej nie dać. Ale zdecydowałam się na dłuższe włosy, bo były bardziej takie no. Ale dochodzą jeszcze takie, te też wyglądają naprawdę spoko na nim. Mamy jeszcze tutaj te. W ogóle wszystkie są ładne.
Takie. Takie. <laughs> Tutaj mamy taki kok i do tego mamy jeszcze te włosy. Też myślę, że bardzo ciekawe. Te. I do tego są te. Jeszcze, o właśnie nad tymi się zastanawiałam, czy mu nie dać, bo też uważam, że bardzo ładnie w tym ich wygląda. No i tutaj mamy taką wersję kolorystyczną właśnie takich farbowanych. Więc no, męskie fryzury też są naprawdę ładne. Zarost. Nie wiem, czy my mamy nowy zarost tutaj. A okej, ten zarost, bo teraz nam robią taki zarost bardziej taki, no, kręcony, bo czegoś takiego tutaj nie było. A my lecimy Johnemu dać to, co on miał. O, to jest bardzo ciekawy zarost też. Ty, Johnny, co miałeś? Czekaj, ty miałeś Johnny Deppową bródkę. O tak, ty miałeś to. Dobra, nakrycia głowy. O, uwielbiam te czapki, więc z czapek też się bardzo cieszę. No i mamy też tutaj ten kapelusz. No, ja korzystałam z wersji typowo, typowo ciemnej. Mamy też beret. Beret też bardzo się cieszę z beretu, ponieważ berety też bardzo lubię. Johnny ten kapelusz ma w jednym ze swoich zestawów i to jest ten zestaw, nie? Więc bardzo to dobrze wygląda moim zdaniem. Ładnie zrobiony. Ja takie rzeczy na pewno wykorzystuję. Lecimy sobie dalej. Kolczyków nie ma, ale są nowe okulary z tego co pamiętam. Zawartość, nie zawartość. Zawsze sobie mylę zawartość i pakiety. Mamy tutaj takie. No też bardzo ładne. Te okrągłe. Czy okrągłe? No są półokrągłe i te bardziej okrągłe w różnych wersjach kolorystycznych. Są też oczywiście neutralne, typowo białe i czarne. Dobra, Johnny, czy coś jeszcze tutaj? Tatuaże, bo może sobie... A czekaj chwilę. Dobra. Są jeszcze te detale, czyli taka chustka, te korale, tutaj to i Johnny to ma właśnie i to chyba tyle, bo to tak, to kojarzę, że jest z darmowej aktualizacji, z okazji chyba urodzin The Sims, z tego co pamiętam. Dobra. I co jeszcze? Tatuaże, tak, bo on ma tutaj tatuaż, widzicie, na szyi, bo my mamy tutaj projektowanie tatuaży teraz i to jest najbardziej powiedziałabym, ciekawy aspekt gry. Z nowych tatuaży, no to możemy się ich nauczyć podczas zdobywania umiejętności tatuowania. Jest tutaj ten napis.
Króliczek. To jest też bardzo ładne. Oczywiście możemy sobie teraz warstwowo nakładać, czyli że możesz mieć jednocześnie teraz króliczka i jednocześnie ten tatuaż. I albo ten, wiecie, dokładnie to działa warstwowo jak w programach graficznych. Nie wiem, czy siedzieliście, pracowaliście na programach graficznych i układaliście, nakładaliście coś warstwowo. Jak ktoś ogarniał, to totalnie to załapie, jak to działa. Oprócz tego wiecie o tym, mam nadzieję, że wszyscy o tym wiecie, że mamy bardzo ciekawy nowy tryb tworzenia tatuaży, czyli możemy sobie sami tatuaże tworzyć. Ja nie jestem ekspertem od tego, ale tutaj mamy właśnie pędzle takie jak mniej więcej przy malowaniu zwierząt w Simsach i jeżeli ktoś ma jakieś zdolności artystyczne, to naprawdę może cudowności tutaj stworzyć i oczywiście tymi tatuażami się podzielić w galerii, co jest totalnym szokiem. Ja nie wiem, czy to dochodzi w dodatku, czy to dochodzi w aktualizacji, bo my w tych wczesnych wersjach mamy i aktualizację, i dodatek razem, a ja nie ukrywam, że ja nie jestem taką osobą, która siedzi i śledzi bacznie wszystkie informacje. Ja jestem raczej po prostu graczem, nie jestem, wiecie, newsmanem, newswomanką, tylko po prostu gram tak jak wy, więc o tym wspominam, bo to jest ważny aspekt dla mnie, który dochodzi przy okazji tego dodatku, ale nie wiem, czy on jest w aktualizacji, czy w dodatku na ten moment, na który to nagrywam. Pewnie wy już będziecie wiedzieć wszystko w komentarzach, ale wierzcie mi, wtedy ja też będę <laughs> wiedzieć, bo te wczesne dostępy to są właśnie wczesne dostępy. I bardzo podoba mi się to, że możemy to zrobić. Ja nie sądzę, że będę to robić, dlatego że ja nie mam aż takiej cierpliwości, ale jestem pewna, że gracze będą tworzyć genialne rzeczy, bo jeżeli wyszukiwaliście sobie na przykład kiedyś zwierzaki w galerii, to tam jest szok, co oni potrafią zrobić za pomocą zwykłego malowania. Więc no jak ktoś ma zdolności artystyczne, ogarnia takie tematy, to ja już wiem, że to będzie cudowność. Więc no ja jestem bardzo dużą fanką tej właśnie tej zmiany. Cieszę się ogromnie z tego, będzie można naprawdę cudowne rzeczy stworzyć. Dobra, Johnny, pokaż nam się w wersji od niemowlaka tak naprawdę, żebym ja wiedziała, co dochodzi. Dobra, tutaj tych rzeczy takich purchlęcych typowo nie znam, więc to jest dla mnie akurat nowość. Dobra, no zwykłe takie kombinezonki, no ale są okej, nie? Nic innego się nie podświetla, to znaczy, że nic innego nowego tutaj nie doszło. Jeśli chodzi o fryzurki, też nic nowego nie mamy. Lecimy do małego dziecka. Małe dziecko też ma kombinezonik jakiś. O, okej. No to to jest ładne, ale to mi się kojarzy, że gdzieś już to widziałam.
A to jest coś nowego, ale to też jest słodziutkie, bardzo ładnie to wygląda na chłopczyku. Lecimy teraz, a czekajcie, bo jeszcze sprawdzę, czy coś jeszcze. Tak, nakrycia głowy, dobra, czyli tutaj mamy tę czapkę i ten berecik już. Dobra, mega słodko. Dziecko widzę, że ma jakieś koszulki. O, jaki ładny sweter, czyli na dziewczynki też to będzie prawdopodobnie, bo oni tutaj to powielają. Bardzo ładny sweter, ja lubię sweterki, jestem fanką sweterków. No, zwykły t-shirt z wzorami bądź bez, tego nigdy dość. To jest mega ładne. Szkoda, że nie ma żadnych grafik też w tych wersjach kolorystycznych, ale jest bardzo ładne. Dobra, tutaj to samo co dla toddlera, tylko w wersji dla starszego dziecka. To jest dla mnie jakiś niewypał. Totalnie, to wygląda, jakby miał jakąś pieluchę. <laughs> Więc nie, to nie mój vibe. Ale to jest bardzo ciekawe. Myślę, że to bardzo, bardzo, bardzo ciekawe jest. Dobra, nastolatków nie sprawdzamy, bo wiadomo, nastolatki mają to samo. Jeszcze wracając do młodego dorosłego i wracając sobie tutaj do cech różnych, no to oczywiście mamy nowe... Gdzie to jest? O, jest, w wiedzy. Mamy nowe aspiracje, czyli między innymi mistrz mentoringu. Ten sim chce uczyć się od utalentowanych mentorów, by później przekazać zdobytą wiedzę innym. I szanowany przedsiębiorca. Ten sim chce prowadzić małą firmę, której klienci będą zadowoleni, ma zamiar to osiągnąć za sprawą idealistycznych praktyk biznesowych lub sztuczek i przekrętów. Bo mamy tutaj dwie wersje, w jakie możemy iść, jeżeli chodzi o naszą firmę. Cechy nie pamiętam, a doszły jakieś. Doszły, doszły, doszły. Chwila, moment. Cwaniak na przykład, nie? Czyli ci simowie potrafią wykorzystać sytuację i naginać zasady dla własnej korzyści, nie przyjmując się... Aha, zrenderował mi się film. <laughs> Konwencjonalną etyką czy uczciwością, uwielbiają złośliwe interakcje i potrafią zarażać innych swoim stylem życia. I coś mi się wydaje, o tak, idealista, ci simowie mają wysokie standardy moralne i starają się uczynić świat lepszym, kierując się swoimi zasadami, wartościami, robią to, co jest ich mniemaniu słuszne, nawet jeśli napotykają trudności. To jeszcze zauważyłam, że jest coś nowego tutaj. Ja tylko przypomnę, że to jest zwykły przegląd, zerknięcie na parę aspektów. Nie jest to szczegółowa recenzja, więc jeżeli poszukujecie szczegółowej recenzji, no to to nie jest taki materiał. Lecimy sobie teraz do zarządzania rodziną, do edytowania i zobaczymy sobie Biankę i damski CAS. Damski CAS, wiecie, ten dodatek jest w nim specyficzne to, że zarówno meble, jak i ubrania możemy podzielić na takie dwie kategorie, bardzo takie z vibe'em retro czasów, ale są też takie, znaczy jedno i drugie w sumie poniekąd, ale są takie bardzo kolorowe albo takie mroczniejsze. Ja Biankę tutaj zrobiłam w bardzo kolorowej wersji, natomiast zdecydowanie bardziej podoba mi się męski CAS niż damski. Fryzury są tak naprawdę te same. No tutaj dochodzą nam te długie włosy, ale one są straszne według mnie. Więc damski CAS jest dla mnie taki...
No nie jestem jakaś usatysfakcjonowana nim. Czapki tutaj mamy, wiadomo, bo część rzeczy oczywiście męskich i damskich się pokrywa. Jak żeby inaczej. Tutaj mamy chyba jakiś naszyjnik nowy. Nie, to wszystko, co było w męskim, jest powielone tutaj. Dobra. Makijażu chyba nowego, malunek na twarzy niby jakiś nowy. Dobra, nie, to są tylko te klauny, więc to nas nie interesuje. Lecimy sobie, słuchajcie, do ubrań i filtrujemy oczywiście na pakiety dochodowe hobby. Mamy taką koszulę, ona jest niby ładna, ale jakoś ten gradient tutaj dziwnie dla mnie wygląda, szczególnie w tej czarnej wersji. Nie wiem, jakieś to jest takie... Ale ona jest ładnie wykonana, jest ładna kokarda, taka wręcz ciężka, bym powiedziała, jakoś zaczyna mnie gardło boleć i zaczynam się dusić, jak na to patrzę. Koszulki, tutaj dużo jest właśnie też tego, o czym mówiłam wcześniej, że jakby męskie są dodane do damskiego, więc na przykład to też było w męskim, jest i w damskim. Tutaj mamy damską wersję tego męskiego. To wygląda moim zdaniem źle, jeżeli chodzi o damskie. No to też jest bardzo ładne, ale to jest właściwie to samo, co było w męskim, nie? To też moim zdaniem nie wygląda za dobrze, dziwnie, ale tego jestem na przykład fanką. To jest coś, co ja bardzo lubię, takie rzeczy. No i to wygląda też naprawdę ładnie. Bardzo ładna skórzana kurtka. Brakowało mi czegoś takiego w rozgrywce zdecydowanie. No to też jest takie... No niby pasuje, nie? Do niej pasuje niby, ale nie wiem. Na pewno ciężko by mi było stwierdzić, że moi simowie będą z tego korzystać, jakbym grała właśnie sobie tak o. Ta koszulka jest spoko. No i ta jest damską wersją tej męskiej. Tutaj mamy jeszcze te. No to to mi się o wiele bardziej podoba już. To wygląda dla mnie dziwnie, bo to jest ta męska koszula, którą miał John, ale on dziwnie dla mnie wygląda, jeżeli chodzi o simki. No i tutaj mamy taką bluzę. No taki, nie wiem, nie jest zły, ale też nie jest jakiś wybitny, bym powiedziała. Zestawy oczywiście Bianki też możecie sobie zobaczyć na odcinkach rozgrywkowych, bo to pójdzie po rozgrywkowych, tak myślę. Dobra, no to spodnie praktycznie te same. Jestem wielką fanką tych. One mają bardzo ładne słocze, szczególnie te, takie jak z lat 60., 70., bardzo kolorowe, bardzo ładne. Totalnie, totalnie jestem fanką tego zestawu. Mamy też taką spódniczkę, no to totalnie nie jest mój vibe, ale mamy. Tutaj te spodnie.
No to te mniej więcej znamy, tak jak wam mówiłam. No taka bieda trochę, nie jest źle, ale wiecie, nie? Mogłoby być zdecydowanie lepiej. Lecimy sobie dalej do całego stroju. O, to jest bardzo ciekawe, tylko że akurat moja simka tego nie ma, ale to jest ciekawy zestaw. Moja simka jest bardziej właśnie w takich kolorowych klimatach, ostrych klimatach, wiecie, takich... O właśnie, tutaj wam na szybko pokażę, w jakim vibe ją stworzyłam. Więc no, to jest bardziej dla niej. O, tutaj mamy też jakby taką damską wersję tego męskiego płaszcza i zdecydowanie bardziej to mi się podoba w męskiej wersji. Dobra, tutaj mamy... O, tego jestem olbrzymią fanką, to jest jedna z najładniejszych rzeczy dla mnie, jaka doszła w ogóle w Simsach. Kocham to. To też jest mega ładne. Tego też jestem olbrzymią fanką. Wszystkie swatche tak naprawdę są przepiękne tutaj. Dobra, to też jest spoko, tylko to jest takie... Nie zawsze będzie pasować, ale jest ładne i ma klasyczną pepitkę, więc cudowność. Tutaj to i to, to jest to samo, co było w męskim. No i mamy jeszcze oczywiście ten zestaw, no taki o, taką sukienkę. Też ładna, ale to nie jest mój klimat. O, to jest coś, co mi się podobało. Tylko tutaj miałam problem z kolorami, że jakoś nie do końca mi odpowiadały. No i to. Ale to mi się totalnie nie podoba. Nie wiem, jakoś tak obniżony krok dziwnie mi wygląda. Niezbyt ładnie. Dobra, dolne części ubrania chyba już sobie omawialiśmy, tak mi się wydaje. Górne też sobie omawialiśmy. Dodatki. No jeśli chodzi o dodatki, no to mamy tutaj na przykład to, czyli taką bransoletę, ale właśnie wyżej, w różnych wersjach kolorystycznych. Do tego jest ta pasująca do tego naszyjnika, który kojarzycie na pewno z kasa. Dobra, rękawiczki, pierścienie, tutaj widzę, że nic nie ma. Buty. Pakiety, przepraszam. Pakiety. Dochodowe hobby. No to tutaj mamy bardzo ładne sandały wiązane. Te buty, ale tych jestem fanką i one akurat są też i w męskim, ale na damskim wyglądają zdecydowanie lepiej. No i tutaj mamy powtórkę z rozrywki tak naprawdę. Także tak, chyba mniej więcej wszystko sobie tutaj ogarnęliśmy. Zobaczmy sobie jeszcze na wersję właśnie dziecięce. No tutaj jest to samo, co było, nic się nie podświetla, więc to samo, co było na chłopczykach. Dobra, tutaj fryzurki, nie ma fryzurek. Nic nie ma. Tutaj jest sukienka, bardzo ładna sukienka. Bardzo ładna sukienka, no, bardzo ładna. Taka zwykła, prosta, ale w ładnej wersji kolorystycznej. Dobra, spodenki, no nic za bardzo. Dobra, lecimy sobie do dziecka.
Dziecko ma, widzę, dziewczynka więcej rzeczy. Fryzurki, no to są te same fryzurki, które były. O, tego wam nie pokazywałam jeszcze chyba. Tej bardzo cieniowanej fryzury damskiej. Bo ona też jest na dorosłe simki. Dobra, tutaj mamy coś takiego. Trochę taka podomka, jak dla Nataniela ze słodkiego <laughs> cringe'u. To jest ta wersja tej sukienki, ale na starsze dziecko, a to i to widzieliśmy. Dolne części ubioru. Dobra, no tutaj mamy takie shorty, więc podejrzewam, że dla chłopaków też są takie shorty, a to te shorty się mogą akurat przydać. No i to by było na tyle chyba, jeśli chodzi o kasa.
Arcanade Chobaba.
No powiem wam, że męski zdecydowanie bardziej mi się podoba, ale w damskim są te dwa ubrania, które totalnie skradły moje serce, czyli ta kurtka, ta właśnie, w różnych wersjach kolorystycznych oraz oczywiście tutaj mam w stroju zimowym to. To jest dla mnie topka też, jest przepięknie wykonane, ale zdecydowanie męski kas podoba mi się tutaj dużo bardziej. Damski jest taki no, ale lubię tę jaskrawość kolorów, ponieważ ja nie do końca lubię basiki, bo basiki są dla mnie bardzo takie zachowawcze. One lepiej mi się sprawdzają w prawdziwym życiu, ale w grze lubię robić rzeczy, których normalnie w prawdziwym życiu bym nie chciała robić. Na przykład ja bym tego nie założyła, co ma ta simka, nie? Więc dużo bardziej się przekonuję, żeby mieć takie rzeczy w grze niż normalne, że tak to ujmę. Więc jest okej, ale nie porywa mnie też jakoś wybitnie. Jest kilka rzeczy okej, kilka mniej. Na pewno wydaje mi się, że jest to też jeden z lepszych kasów, ale nie lepszy niż ostatnie DLC, które wyszło, czyli to z Mrocznym Kosiarzem, uciekła mi nazwa. Mam cały czas po zmroku, a to nie ta część Simsów, ale wiecie, to ostatnie DLC, które mieliśmy właśnie z Mrocznym Kosiarzem, z Ravenwoodem. Tam mi się bardziej podobał kas. Także to tyle, jeżeli chodzi o moją opinię. Ja jestem ciekawa waszej, co wy sądzicie. I wiem, na modach też to znajdziemy i w ogóle, jak zawsze. Ale jestem ciekawa po prostu tych rzeczy, które doszły. Co o nich sądzicie wy? Czy to trafia w wasze gusta, czy nie trafia, czy za bardzo, czy za mało? Mężczyzn są okej, w sensie jak zawsze. Ja najbardziej do mężczyzn się czepiam właśnie, jeśli chodzi o kolekcję, ponieważ uważam to za zawartość taką dodatkową bardzo... No ona jest droga jak na ilość obiektów, które mamy, więc tam się bardzo takie rzeczy czepiam. W dodatkach czepiam się mniej, bo to one nie są nakierowane właśnie na te konkretne rzeczy. A i tak wychodzi to całkiem ładnie, no i na pewno to, co tutaj widzicie, jest dużo lepsze niż nie jedna rzecz, która wyszła w niektórych kolekcjach właśnie ubraniowych. I tyle. Dziękuję wam za oglądanie, zapraszam was na następne materiały na moim kanale i trzymajcie się cieplutko. Cześć!